Dzisiaj porozmawiamy o błędach inwestycyjnych. Oczywiście tych błędów jest naprawdę sporo. Ja wybrałem 5, które są moim zdaniem bardzo popularne i to są takie błędy, na które ja też dosyć mocno zwracam uwagę. Ja nazywam się Konrad Książak, jestem inwestorem indywidualnym. Zanim przejdziemy do głównego tematu dzisiejszego odcinka, no to na początek partner, a partnerem jest firma XTB. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje albo chociażby w ETF-y, to w XTB do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro prowizja wynosi 0%, więc myślę, że jest to naprawdę interesująca oferta. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, to na końcu tego odcinka jest odnośnik do filmu, w którym to wyjaśniam. I jeszcze jedno ogłoszenie parafialne. 17 listopada, czyli już jutro, odbędzie się bezpłatna konferencja XTB Investing Masterclass. To jest konferencja w pełni online, więc można się jeszcze zarejestrować, gdzie będzie mowa głównie o inwestowaniu, ale też o geopolityce, o sztucznej inteligencji. Ze sztucznej inteligencji na pewno będzie miał coś do powiedzenia profesor Andrzej Dragan, czy chociażby Petros Psylos, ale tematów inwestycyjnych oczywiście też nie braknie. Michał Stajniak, Marcin Tuszkiewicz, Bartek Szyma i wielu, wielu innych. No więc myślę, że warto jeszcze się zapisać. Jutro jest ta konferencja bezpłatna w 100% online. A my przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. Tematem dzisiejszego odcinka są błędy inwestycyjne. No te błędy każdy tutaj oczywiście popełnia. Nawet dałem taki obrazek. To jest jakaś tam postać, nie wiem, chyba z Harry'ego Pottera pewnie, nie? Tak myślę, taki mój żarcik, także nie spodziewaj się tutaj jakiegoś nie wiadomo jakiego poziomu, już jakby ten żart powinien wprowadzić cię, jaki tutaj dzisiaj będzie poziom. A przechodząc do naszego tematu, no to po pierwsze, jeżeli chodzi o inwestycje, myślę, że w tym momencie nie ma jakiejś większej alternatywy. Mamy wciąż wysoką inflację. Ja wiem, że ona jest niższa niż jeszcze pół roku temu, no ale ten cel inflacyjny to jest 2,5%, plus minus 1 punkt procentowy. No więc wciąż jesteśmy bardzo daleko od tego celu. Ceny wciąż mocno rosną, więc myślę, że jeżeli ktokolwiek ma jaką gotówkę, no to powinien właśnie uciekać w jakiekolwiek inwestycje. Oczywiście tutaj nie chcę, żeby to wybrzmiało tak, że ja inwestuję w akcje, więc każdy absolutnie powinien inwestować w akcje. Nie, po prostu mi to odpowiada, ja lubię taki sprawdzanie tych biznesów, też wywiady z prezesami spółek giełdowych, które prowadzę, więc mi to odpowiada, ale jeżeli ktoś chce na przykład inwestować, nie wiem, pasywnie, jeżeli ktoś chce inwestować w surowce, no to oczywiście powinien to robić. Tutaj chcę tylko przekazać, że warto jest w tym momencie inwestować, jeżeli mamy jakąkolwiek gotówkę, no bo ona bardzo mocno obecnie traci. No i w przypadku inwestycji jest to oczywiste, że pojawią się jakieś błędy. Z każdym tak naprawdę tematem, kiedy dopiero zaczynamy do niego podchodzić, te błędy się pojawią. To problem taki w inwestycjach jest, że bardzo duża część osób w ogóle nie uczy się na tych błędach, czyli zaczęli inwestować, popełniali jakieś błędy, inwestują 10 lat dalej, popełniają te same błędy, inwestują 30 lat dalej, popełniają te same te same błędy. No a powinniśmy się jednak uczyć na błędach i wszystko powinno być w miarę łatwiejsze. No tak jak chociażby jazda samochodem. Jak pierwszy raz wsiadałem i ktoś mi kazał zmienić bieg, to ja nie wiedziałem, w jaki sposób mam to ogarnąć, że tutaj trzeba jednocześnie wcisnąć pedał, jednocześnie patrzeć się przed siebie, jednocześnie właśnie zmienić ten drążek biegów, tyle rzeczy naraz, a teraz raczej robię to automatycznie, nawet nie wiem kiedy. Więc z wszystkim jest tak, że na początku jest trochę ciężej, na początku więcej tych błędów się popełnia i ważne po prostu, żeby te błędy korygować. No jeżeli właśnie mamy samochód, no to na początku uczymy się z instruktorem, przynajmniej tak to powinno wyglądać. Więc tutaj jest ktoś, kto siedzi obok, cały czas nas koryguje. No, jeżeli inwestujemy, raczej nikt z nas nie ma tak, że obok niego siedzi jakiś Warren Buffett czy inny Peter Lynch i mówi, że tego nie rób, to rób w inny sposób. Więc w pewnym sensie my też sami musimy korygować te swoje błędy. Jakie ja widzę takie najczęstsze błędy? No bo tutaj 5 chciałem ich wymienić. Pierwsza sprawa to jest coś, o czym mówiłem kilka tygodni temu, bo robiłem film o dywersyfikacji i w tym momencie w prawym górnym rogu właśnie masz ten odnośnik do tego filmu, więc jeżeli chcesz bardziej zagłębić się w temat dywersyfikacji, no to tam to dokładnie przedstawiałem. W każdym razie, jeżeli chodzi o dywersyfikację, czyli rozłożenie tych, to się nazywa rozłożenie jaj do różnych koszyków, no chodzi tutaj głównie o to, żeby nie stawiać na jedną spółkę, ze względu na to, że nawet jeżeli jesteśmy niemalże idealnym inwestorem, my nigdy nie wiemy w 100%, co tam się dzieje. To znaczy, jeżeli spółka będzie chciała coś zataić, to ona to zrobi tak, żeby to zataić i tutaj czy to w sprawozdaniu finansowym, czy w prezentacji jest to możliwe. Oczywiście ja wiem, że ktoś teraz powie zaraz, zaraz, jakiś raport roczny, no to musi to audytor sprawdzić. No nie takie rzeczy już giełda widziała, więc tutaj myślę, że nie ma co w 100% liczyć na audytorów, tylko bardziej patrzeć właśnie przez pryzmat swojego bezpieczeństwa, że jeżeli mamy do czynienia ze spółką, nigdy w 100% nie będziemy wszystkiego wiedzieć. No i warto właśnie się moim zdaniem rozproszyć na te kilka różnych branż po to, żeby, no jeżeli mamy sytuację, w której jakiejś branży po prostu nie idzie, to zawsze jakaś inna może nam trochę bardziej odbić. No dzięki temu to w pewnym sensie stabilizuje taki nasz portfel inwestycyjny, nie ma tych takich przepotężnych wahań i oczywiście ktoś teraz może powiedzieć zaraz, zaraz, ale jak jest słaba koniunktura, to wszystkie spółki spadają. No nie wszystkie, nie do końca tak jest, nie każda spółka jest spółką cykliczną, chociaż bardzo dużo jest. O tych spółkach cyklicznych właśnie też mówiłem w tym odcinku o dywersyfikacji, więc jeszcze raz Cię do niego odsyłam. Ale chciałem zwrócić jeszcze na jedną rzecz uwagę, bo dywersyfikacja, no myślę, że jest dobra, ale z wszystkim można przesadzić, tak? Nawet jeżeli, nie wiem, ktoś słucha piosenek Krzysztofa Krawczyka, to można ich słuchać za dużo, więc z każdą absolutnie rzeczą można przesadzić. No i tak samo myślę, że z dywersyfikacją. I teraz wiem, że wiele osób się totalnie ze mną nie zgodzi, Ale ja uważam, że jeżeli ktoś ma w portfelu 50-60 spółek, to po prostu nie jest w stanie ich śledzić. To znaczy taka zbyt szeroka dywersyfikacja powoduje to, że jak przychodzą raporty finansowe, to albo w ogóle na nie nie patrzymy, albo patrzymy po łebkach, albo patrzymy tylko na liczby w stosunku do konsensusu. No, w moim jakby rozumieniu inwestowanie polega na tym, żeby dokładnie sprawdzać te biznesy, które mamy w portfelu. Specjalnie nie mówię akcje, no bo ja wiem, że my mamy w portfelu tak akcje spółek, ale właśnie za tymi akcjami stoją spółki, stoją jakieś konkretne biznesy i to, czy ten biznes jest dobry, definiuje to, czy po prostu klient kupi u nas, czy kupi u konkurencji. Więc tutaj ja chciałem zwrócić uwagę, że warto dobrze śledzić te biznesy i raporty finansowe też są naprawdę bardzo dobrym źródłem wiedzy, którym mamy odpowiedź bardzo często na to, jakie są te wyniki finansowe, ale też dlaczego są właśnie takie wyniki finansowe i jakie ewentualne są zagrożenia albo perspektywy na najbliższe miesiące, najbliższe kwartały. Więc tutaj jeżeli mamy na przykład 60 spółek w portfelu i przychodzi nam sezon wyników, bo to nie jest tak, że na przykład codziennie są jakieś inne wyniki i tutaj mamy w każdym dniu w roku jakieś wyniki jednej spółki. Absolutnie nie. To jest zazwyczaj tak, że jak jest ten okres, to mamy na przykład wszystkie spółki raportują w ciągu jednego miesiąca, tak? I jeżeli masz te 60 spółek w portfelu, to może się zdarzyć, że w ciągu jednego dnia będziesz miał 3, 4, 5 raportów finansowych. Pytanie, czy jesteś w stanie to przerobić. No więc ja tutaj też nie jestem fanem jakiejś takiej szerokiej dywersyfikacji. Moim zdaniem te kilkanaście spółek to jest zupełnie wystarczająco. Kilkanaście spółek, no wysokie kilkanaście spółek, tak bym to określił. To jest zupełnie coś wystarczającego dla inwestora indywidualnego. I jeszcze jeden problem jest, o którym chciałem tutaj wspomnieć. Ja tu zapisałem pozorna dywersyfikacja. No pamiętajmy o tym, że spółki, różne firmy nie są na bezludnej wyspie. To znaczy one często z sobą jakoś współpracują. No i jeżeli mamy do czynienia z deweloperem, no to jeżeli kupimy teraz spółkę, która produkuje meble albo, nie wiem, robi podłogi, no to to nie do końca musi być dywersyfikacja, bo tutaj oni są dosyć mocno skorelowani. Oczywiście ktoś może zaraz mnie skontrować, że zaraz, zaraz, jeżeli chodzi o te podłogi, no to pytanie, ile to jest biznes nowy, ile to jest biznes odtworzeniowy, tak, czyli jaka jakby część kasy to jest z deweloperki, a jaka część to jest po prostu z tego, że ludzie robią remonty. I oczywiście, ale ja tutaj nie chcę wchodzić w szczegóły, chodzi mi o taki ogólny wydźwięk tego, żebyśmy patrzyli na to, czy te biznesy nie są jakoś mocno z sobą skorelowane, no bo tutaj bardzo często jest tak właśnie, że są te korelacje widoczne już na pierwszy rzut oka, więc to nie jest dywersyfikacja, jeżeli my wchodzimy w bardzo podobne branże, które są bardzo mocno z sobą powiązane. Także można mieć i 20 spółek w portfelu i nie mieć praktycznie jednocześnie żadnej dywersyfikacji. Na to tutaj chciałem zwrócić uwagę. Kolejnym błędem i takim myślę, że no coraz częstszym w obecnych czasach jest podążanie za akcjami na topie. To znaczy tutaj jest taki problem, że na mediach społecznościowych, no, czy to na Twitterze dosyć mocno to zauważyłem, czy to w przypadku jakichś wywiadów też na YouTubie jest tak, że bardzo często dużo słyszymy o jakiejś jednej spółce i dużo osób mówi, pisze o tej jednej, jednej spółce. Ta spółka w tym momencie jest na topie, dzięki temu bardzo często idzie w górę. No i my bez zastanowienia, bez żadnego absolutnie zastanowienia inwestujemy w coś takiego. No i niestety, ale tak się często zdarza. Czy na jakimś różnym forach, tak? No bo te fora dyskusyjne też no, potrafią wpływać na naszą psychikę i jeżeli usłyszy się, że jak się teraz nie wejdzie do pociągu, to jest się peroniarzem i już na zawsze zostaniesz tutaj na peronie, a ta rakieta zaraz wystrzeli, no to to trochę działa. I oczywiście, jeżeli to napisze jedna osoba, no to raczej nikt na to nie zwróci uwagi, a jeżeli 15 postów z rzędu właśnie takie jest, to wtedy już rzeczywiście więcej osób na to uwagę zwraca. Ja jeszcze raz mówię, podstawą dla mnie przy inwestowaniu jest taka solidna analiza. W moim przypadku to jest analiza fundamentalna. Oczywiście ktoś może inwestować w oparciu o analizę techniczną, w oparciu o obie te analizy. Ja bardziej patrzę po prostu, czy biznes jest dobry, czy biznes, w który chcę zainwestować, jest dobry, no, na podstawie analizy fundamentalnej. I biorąc pod uwagę każdą inwestycję, no to do tego Cię zachęcam. To znaczy, żebyś nie patrzył za bardzo, co piszą na różnych forach, tylko wziął ten raport, zobaczył, co tam jest napisane, poczytał jakieś pisma branżowe, jakieś portale branżowe, zobaczył, co się dzieje u konkurencji, tak, no bo jeżeli ktoś inwestuje na przykład w spółkę Dino, no to jest coś takiego jak Biedronka, oczywiście ona należy do Jeronimo Martins, ale Biedronka też raportuje swoje wyniki. To jest też fajne, bo zazwyczaj Biedronka daje te wyniki kilkanaście dni przed Dino. Więc można zawsze zobaczyć, co tam się dzieje. No ale jeżeli coś się dzieje w Biedronce, no to podejrzewam, że Dino jakby działa na podobnym rynku, więc tutaj będzie to bardzo, bardzo podobne. Więc analizujmy, po prostu analizujmy, co się dzieje w branży, co się dzieje w konkurencji. No, warto na to wszystko zwracać uwagę i ważne, żebyśmy inwestowali w to, co rozumiemy. To znaczy, jeżeli słyszymy, że jest jakaś super spółka, która robi jakieś nowoczesne lasery i wszyscy teraz mówią, że to będzie przyszłość, no to takich tematów, że to będzie przyszłość i to zdominuje świat, było już naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. I nawet jeżeli te tematy się przebiły, to bardzo często nie w takim stopniu, w jakim miały się przebić, tak? Ja słyszałem, że kilka lat temu, że druk 3D to będzie coś, co się będzie rozwijało dosłownie w tempie albo wysoko dwucyfrowym, albo nawet trzycyfrowym rocznie. Czy druk 3D się rozwija? Tak, ale nie w takim nie w takim tempie. Więc tutaj też na to chciałem Ci zwrócić uwagę, żebyś był w stanie, znaczy żebyś rozumiał po prostu to, w co inwestujesz. I oczywiście są biznesy dużo prostsze i są też trudniejsze, tak? No wspomniane wcześniej chociażby Dino, no to jest biznes, który my myślę, że rozumiemy, tak? Jesteśmy w stanie zrozumieć, na czym polega ten biznes Dino, ale bardzo często, jeżeli chodzi o spółki z nowych technologii, tutaj już jest ciężej. I to nie chodzi o to, żeby w to nie inwestować, absolutnie nie. Ja też sam obserwuję spółki z nowych technologii, one potrafią dać zarobić, ale obserwujemy je w troszeczkę innym znaczeniu. Bardzo często tam w ogóle nie patrzymy na poziomy ceny do zysku, tylko bardziej patrzymy na to, jaki jest w tym momencie rynek, jaką część tego rynku ma ta spółka, jak ten rynek się rozwija. Ważne, żeby właśnie rozumieć to, w co się inwestuje. Kolejną sprawą, kolejnym błędem, który jest wśród inwestorów, to jest ignorowanie opłat. I to się może wydawać nieistotne, no bo jeżeli mamy jakąkolwiek transakcję, to tam jest od tej transakcji prowizja. Zazwyczaj w domach maklerskich. No i ktoś może powiedzieć, zaraz, zaraz, ta prowizja to tam jest 0,3%. Tak, ale pamiętajmy, to jest prowizja od transakcji, kupno, sprzedaż. Ta prowizja jest za każdym razem. No i teraz jeżeli robimy dużo tych transakcji, to się naprawdę może dosyć mocno nazbierać. Oprócz tego pamiętajmy o tym, że bardzo często mamy różnicę w przypadku ceny kupna i ceny sprzedaży. To znaczy pokazuje nam się, że na przykład mamy zysk 5000 na danej inwestycji i jeżeli damy sprzedaż PKC, czyli po każdej cenie, to się okazuje, że ten zysk jednak jest na poziomie 4000, bo płynność nie jest zbyt, zbyt wysoka. Więc tutaj to też jest, myślę, że dużym problemem, tak, że jeżeli widzisz na przykład właśnie ten zysk 5000, to on jest na razie taki elektroniczny. Tego zysku jeszcze w tym momencie nie ma, dopiero jak sprzedaż. No tutaj biorąc pod uwagę to, gdzie można sprawdzić, to zazwyczaj są takie arkusze zleceń chociażby w domach maklerskich, w których masz konto, ewentualnie strona gragieldowa.pl, tam też można sprawdzić, co prawda tam jest z 15-minutowym opóźnieniem i z tego co kojarzę chyba rynku New Connect tam nie ma, ale zawsze można zobaczyć, czy sprzedając pakiet powiedzmy 10 tysięcy złotych, ta cena taka, po jakiej chcę sprzedać, rzeczywiście to będzie ta cena sprzedaży, czy jednak ja będę musiał sprzedawać po coraz to niższych cenach, więc na to tutaj warto zwrócić uwagę. I też trzecia rzecz to są koszty stałe, czyli to, czy na przykład jakieś konto nie pobiera opłaty. Może być na przykład opłata za brak aktywności. I teraz, jeżeli to jest raz w roku albo raz na pół roku, czyli raz na rok albo raz na pół roku trzeba zrobić jakąś aktywność, wtedy tej opłaty nie będzie, wtedy, no to myślę, że to jest ok, to jest całkiem akceptowalne. Ale jeżeli na przykład raz w miesiącu, jeżeli nie zrobisz żadnej transakcji kupna sprzedaży, to będzie opłata, no to myślę, że tutaj warto się zastanowić, czy warto. Oczywiście pytanie, jaka to jest ta opłata. I tutaj, jeżeli chodzi o te porady, które które tutaj dałem. Ja za bardzo nie czytam tej prezentacji, bo ja nie chcę, żeby to była taka nudna moja gadanina, gdzie czytam tę prezentację, nienawidziłem takich wykładów, tylko bardziej chcę to omawiać, ale w tych poradach jest taki jeden punkt. Uważaj na prowizje minimalne. I to jest, myślę, że bardzo istotne, bo jeżeli chodzi o te prowizje minimalne, one potrafią być dosyć wysokie, to znaczy bardzo często mamy tak, że dom maklerski pobiera prowizję 0,3%, ale nie mniej niż 5%, niż 5 zł. Czyli 0,3%, ale nie mniej niż 5 zł, tak? No i teraz jeżeli inwestujemy bardzo małe kwoty, no to może okazać się, że ta nasza prowizja jest dużo, dużo większa, tak? No przykładowo jakbyśmy inwestowali, nie wiem, 100 zł, no to 5 zł, no to to już jest 5%, czyli przepotężna ta prowizja, więc tutaj też warto zwracać uwagę, jaka jest ta minimalna prowizja i w tej wskazówce dałem to, że są różne opłaty dla różnych instrumentów i właśnie o tym też trzeba pamiętać, o tym, że można mieć kilka kont, to znaczy jeżeli widzisz ty, że w tym momencie chcesz inwestować w akcje i prowizje za akcje są tutaj bardzo niskie, ale wysokie prowizje są za jakieś inne aktywo, to nie jest tak, że ty musisz szukać jakiegoś konta, gdzie wszystkie te prowizje będą w miarę akceptowalne. To jest tak, że tutaj możesz inwestować w akcje, a w te inne aktywa możesz inwestować w innych kontach, czy to maklerskich, czy to brokerskich. Nie ma jakby limitu tego, ile możesz mieć kont brokerskich czy kont maklerskich. Oczywiście no, oprócz IKE i IKZE, które możesz mieć po jedną, ale tak możesz mieć ile chcesz, więc tutaj też wybieraj takie, jakie ci pasuje do danego aktywa. Oczywiście, jeżeli nie ma tych kosztów stałych, o tym co mówiłem wcześniej. No kolejną rzeczą i myślę, że chyba najczęstszą, albo jedną z najczęstszych, bo może ten piąty błąd będzie też najczęstszy, ciężko mi tutaj powiedzieć, to jest takiego brak planu długoterminowego. Oczywiście no <laughs> to się dotyczy głównie inwestorów, którzy chcą być, no, chcą trochę bardziej kontrolować te swoje inwestycje, taki plan długoterminowy warto mieć. No i tutaj ważna sprawa, myślę, że nawet bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o inwestowanie chociażby długoterminowe, no to jeżeli mamy jakiś plan, znaczy chcemy mieć plan, to warto, żeby ten plan zrobić przed dokonaniem inwestycji. Nie w trakcie, nie po, tylko właśnie przed dokonaniem inwestycji, no bo później już wchodzą nam dodatkowe emocje, o którym powiemy sobie w punkcie piątym, taki spoiler. I jeżeli chodzi o ten plan długoterminowy, no to tutaj niestety, ale no trzeba być cierpliwym. Tak naprawdę w dłuższym terminie wiele ryzyk się minimalizuje, no bo na przykład jeżeli ja przeanalizowałem jakąkolwiek spółkę Chcę w nią wejść, widzę, że jest interesująca, branża mi się podoba, wszystko tam się zgadza. To tak naprawdę problem dla mnie jest taki, że nie wiem, czy za tydzień ona będzie plus 10% czy minus 15%. No więc wolę sobie spokojnie wchodzić transzami po kilka tysięcy, na przykład co tydzień, albo co 2 tygodnie, albo co miesiąc, jeżeli to dla mnie jest taka bardzo długoterminowa inwestycja. Więc tutaj no, ważna jest cierpliwość. No i patrząc na inwestowanie chociażby długoterminowe, dlaczego ono ma takie przewagi, no to warto zobaczyć na chociażby kalkulatory inwestycyjne. Tylko że tutaj z tymi kalkulatorami jest problem, bo one działają bardzo łopatologicznie, tak? To znaczy tam działa na zasadzie, że mam inwestycję, trzymam ją przez 10 lat, średnia stopa zwrotu to jest 5, a wszyscy wiemy, no, że ta średnia stopa zwrotu no, może się bardzo mocno różnić rok do roku i ciężko jednoznacznie tak powiedzieć, jaką my będziemy mieli tę stopę zwrotu. Ale warto sobie zobaczyć na taki kalkulator, w jaki sposób właśnie to inwestowanie i długoterminowe wpływa na naszą stopę zwrotu. No niestety, ale tutaj jedynie cierpliwość nas uratuje, no nie ma jakichś takich jednoznacznych wskazówek, co szybko robić, po prostu trzeba być cierpliwym, trzeba ustalić sobie te cele inwestycyjne, zbudować ten plan, jak mówię, przed samą jeszcze transakcją, a nie po. I błąd numer 5, to właśnie nie wiem, czy on nie jest najczęstszy, czy ten błąd numer 4 jest częstszy, emocjonalna reakcja na zmienność. Jeżeli inwestujesz chociażby w akcje, musisz się przyzwyczaić, że zmienność będzie. I może być zmienność na zasadzie plus 2% w ciągu jednego dnia, albo minus 2, ale może być plus 20 albo minus 20. Takie rzeczy też się dzieją. Rzadziej, ale też się dzieją. I teraz bardzo ważne jest, żeby nie reagować na to emocjonalnie. Oczywiście, no jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, w której na przykład w wynikach finansowych jest mocna strata i spółka mówi, że jest mocna strata, no bo na przykład wszedł jakiś nowy konkurent i on zagarnął dużą część rynku, no to może warto się zastanowić, tak, czy w kolejnych kwartałach nie będzie to kontynuowane, więc oczywiście wtedy warto się zastanowić, czy nie wyjść z takiej inwestycji, ale dużo łatwiej jest w momencie, kiedy właśnie mieliśmy wcześniej plan. I to, o czym mówiłem przy punkcie czwartym, warto mieć plan jeszcze przed. Na przykład napisać sobie, dlaczego ja inwestuję w daną spółkę. Dlaczego ta branża jest moim zdaniem interesująca. No i teraz, jeżeli coś takiego sobie wypiszę, to później, kiedy mam raport finansowy i na przykład kiedy coś jest nie tak, to ja sobie porównuję, czy rzeczywiście powinienem z tej spółki wyjść, czy rzeczywiście te punkty, dla których wszedłem w tę spółkę, już się nie spełniają, czy jednak nie. I tutaj biorąc pod uwagę te emocjonalne reakcje na zmienność, no one właśnie są najgorsze, jeżeli chodzi o nasz portfel inwestycyjny i może nas przed tym uchronić właśnie plan, który mieliśmy przed podjęciem decyzji inwestycyjnej, który by był zapisany. To jest, myślę, że bardzo istotna sprawa, żeby właśnie ten plan był zapisany, żebyśmy mogli się do niego odnieść, bo jeżeli on będzie w naszej głowie, to on będzie w tej naszej głowie bardzo mocno ewoluował. Więc tutaj ta emocjonalna reakcja na zmienność jest czymś naprawdę tragicznym. Uchronić nas może przed tym właśnie plan, który mieliśmy przed dokonaniem inwestycji. No i w jaki sposób unikać tych błędów? Właśnie dywersyfikować się poprzez inwestycje w różne branże. No i też patrzenie, czy nie ma jakichś zmian odnośnie opłat transakcyjnych. Ja przypomnę, że jeżeli są takie zmiany, to oni muszą nas o tym poinformować, ale może jest tak, że na przykład jakieś inne konto się otworzyło, w których są te niższe opłaty, więc może warto tam przejść. Nawet nie trzeba przenosić tych akcji, po prostu otworzyć to konto i od teraz tam inwestować. No i biorąc pod uwagę inwestowanie, no to należy to robić właśnie w oparciu o analizę sprawozdań finansowych, analizę branży, analizę samej spółki, a nie poprzez to, że ktoś na Twitterze czy na YouTubie, na Twitterze napisał, czy na YouTubie powiedział, że ta spółka jest jakaś fajna i trzeba w nią inwestować. Absolutnie w ten sposób nie robimy. Ważne, żeby ten plan inwestycyjny dostosować pod siebie, ale przede wszystkim trzymać się go. To jest chyba najtrudniejsza rzecz, jeżeli chodzi o giełdę, czyli trzymać się swoich początkowych założeń. Oczywiście to nie jest tak, że jakby my nie możemy ewoluować, jeżeli chodzi o inwestycje. Możemy, no ale tutaj biorąc pod uwagę taki plan, który piszemy na chłodno, bardzo często on jest lepszy niż te, nawet po jakimś czasie, ale jednak decyzje, w których my już jesteśmy zaangażowani finansowo, więc te decyzje będą bardziej emocjonalne. No i tak podsumowując, najważniejsze to jest właśnie, żeby jak najmocniej unikać te błędy finansowe, chociaż one się oczywiście zdarzą i każdy absolutnie te błędy w swoich inwestycjach ma i to nie jest realne, żeby tych błędów żadnych nie robić. No ale dywersyfikacja, to inwestowanie długoterminowe na pewno pomaga, a przede wszystkim pomaga prowadzenie takiego dziennika inwestora, czyli dlaczego zainwestowałem w daną spółkę, co mnie do tego skłoniło. Miej to na papierze czarno na białym napisane, czy jakikolwiek inny kolor, tutaj nie, jakby jest pełna różnorodność kolorów. I zapisuj to, żebyś wiedział, dlaczego właśnie podejmujesz daną decyzję. Dużo łatwiej później będzie ci podejmować decyzję, czy spółkę sprzedać, czy jednak nie, czy może dokupić jakiś pakiet jej akcji. I to są takie moim zdaniem bardzo częste błędy, które popełniają inwestorzy. Napisz mi w komentarzu, jakie ty jeszcze byś tutaj błędy dołożył do tej mojej listy, albo ewentualnie może z jakimś błędem się nie zgadzasz. Wtedy też napisz fajnie, może dyskusja tutaj się zrodzić w komentarzach. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Standardowo życzę samych zysków. No i cześć. Trzymaj się.